AZS to jest grupa ludzi dzielących się pasją do sportu z różnych dziedzin. Od koszykówki, siatkówki, tenisa stołowego po piłkę ręczną, futsal.
AZS jest dla osób, które przede wszystkim chcą, potrafią, mają predyspozycję i najważniejsze chęci do uczestnictwa w zdecydowanie intensywniejszych treningach, jak przyzwyczajeni jesteśmy do wychowania fizycznego tradycyjnego.
AZS dla mnie jest możliwością spełnienia ambicji sportowych oraz wspaniałą przygodą. Cieszę się, że mogę być jego częścią. Na AZS-ie czuję się jak w swojej małej rodzince, bo poznałam super ludzi i mamy dobrą atmosferę, dlatego każdemu polecam dołączyć.
AZS to nie są tylko sekcje sportowe. W naszym klubie uczelnianym działa również zarząd. Organizujemy takie wydarzenia jak Bieg na 10. piętro, Spartakiada czy Turniej Pokoleń. Sekcje sportowe to nie są tylko treningi. Zwieńczeniem ich jest udział w Akademickich Mistrzostwach Małopolskich, gdzie możemy rywalizować z zawodnikami z innych uczelni. A później jedziemy na Akademickie Mistrzostwa Polski, gdzie możemy rywalizować z zawodnikami z całej Polski.